Witajcie kochani, tutaj wróżka Kamila, która magicznie wasz nów czerwcowy rozpoczyna. Kochani, dzisiaj szósty czerwiec, e, nów e, poprawiający relacje z bliskimi. Tak, dokładnie. I przygotowałam dla Was e, przesłania od aniołów miłości. Dla barana zdobądź się na wysiłek. Drogi baranie, jeżeli w Twojej relacji trochę coś nie gra, warto podczas właśnie tego nowiu wyjaśnić. E, wyjaśnić, nie kłócić się, porozmawiać. Jeżeli jesteś singlem e, lub singielką, warto zdobyć się na wysiłek i poszukać tego partnera lub partnerki, na przykład przez portale internetowe, czy zapisanie się na jakieś szybkie randki. No nie wiem, trzeba coś zrobić. E, Byk, miesiąc miodowy, drogi byku, e, żeby poprawić Twoją relację z partnerką, z partnerem, zaplanuj jakąś podróż, wyjazd, może nie dzisiaj od razu, ale na przykład na weekend. Jeżeli jesteś singlem, dobrze by było poszukać przez internet albo gdzieś po prostu wyjechać. E, Bliźniak, pozostań czujny. Drogi bliźniaku, nigdy nie znasz dnia ani godziny, kiedy kogoś możesz poznać. Jeżeli jesteś w trwałej relacji, pozostań czujny, bo może partnerka czy partner coś ukrywa. E, Rak. Pozwól, by przyjaciele ci pomogli. Drogi raku, jeżeli jest jakaś kłótnia, była jakaś kłótnia z twoim partnerem, czy coś uważasz, że coś jest nie tak, nie bądź w gorącej wodzie kąpany, idź do przyjaciela, przyjaciółki, porozmawiaj, zobacz, jak ta osoba to widzi e, obiektywnie, z innej tak naprawdę strony. Jeżeli jesteś singlem, warto by było umówić się z przyjaciółmi na ten weekend przykładowo. E, może oni poznają e, cię z kimś. Także pamiętaj, poznasz kogoś przez przyjaciół. Przyjaciele ci pomogą. Lew, karta dzieci. E, drogi lewku, może podczas tego nowiu porozmawiasz z partnerem czy z partnerką o dzieciach. Może będziesz chciał powiększyć tą rodzinę. Warto na ten temat porozmawiać. Ale też to taka informacja, żeby dzieci też nie były najważniejsze w waszej relacji. Pamiętajcie, miejcie też czas dla siebie. Panna, nieodwzajemniona miłość. Mm, droga panno, jeżeli teraz się z kimś spotykasz, to nie jest to. Jeżeli jesteś w trwałym, szczęśliwym związku, uważaj na kogoś, kto może rozbić twój związek. Może być chwilowym romansem, a nic z tego nie będzie. Waga, przyciąganie. Piękna karta w nów księżyca, właśnie manifestuj e, swoją miłość, zapal różową świecę, wyobrażaj sobie tego partnera. Jeżeli jesteś w trwałym, szczęśliwym związku, e, przyciągnij go bardziej do siebie, spędźcie troszeczkę czasu ze sobą. E, Skorpion, narzeczeństwo. Piękna karta mówiąca o tym, że właśnie podczas tego nowiu e, pokochacie się od początku. Może po prostu partner ci się oświadczy. Jeżeli jesteś singlem, Może właśnie <clears throat> zostaniesz zaproszony gdzieś przez jakąś parę znajomych, gdzieś na jakąś imprezę, na grilla i może właśnie dzięki temu kogoś poznasz. Strzelec, dawanie innym znać. Drogi strzelcu, yy, mów znajomym, jestem wolny, chcę kogoś poznać, może kogoś macie, może kogoś polecicie, prawda? Dawanie innym znać to też mm, rusz tą energię. Pokaż e, wszechświatowi i ludziom, że jesteś gotowy tak naprawdę na miłość i zamknij przeszłość. Koziorożec, finanse i kariera. No tak, koziorożce twardo stoją na ziemi, myślą o pieniądzach. Może kogoś poznacie przez pracę. Jeżeli jesteście w trwałych i szczęśliwych związkach, może coś kupicie, może pomyślicie o swoim mieszkaniu, domu, ale uważajcie, żeby pieniądze was nie poróżniły. Wodnik, możesz bezpiecznie kochać. Właśnie, wodniku kochany, poraniony, e, żyjący niestety w przyszłości bez sensu. E, pomyśl sobie, że ta osoba, która cię skrzywdziła, już nie wróci, a karma do niej wróci. E, teraz możesz bezpiecznie kochać. Spotkasz już niedługo tą osobę, która ci będzie przeznaczona. I ryby, zachowaj otwarty umysł. Kochane, kochane rybki, nie znacie dnia ani godziny, kiedy kogoś poznacie, w najmniej odpowiednim momencie. Jeżeli jesteście w trwałych, szczęśliwych związkach, no zachowajcie ten otwarty umysł, bo może wasza bratnia dusza troszeczkę się różni od waszego ideału. Kochani, życzę wam udanego nowiu. Pozdrawiam, wróżka Kamila.